Ten kubek to nie na pokaz. Jest tu herbata. Taka fajna. No witam, witam bardzo serdecznie. Ja jestem Mato, a dzisiaj porozmawiamy sobie o Magnificonie. Konwentowe emocje już opadły, no, już minęły prawie dwa tygodnie. Ale to wcale nie oznacza, że to, co teraz powiem w tym filmiku, będzie nieaktualne. Więc może zacznijmy sobie najpierw od organizacyjnych rzeczy, no bo Magnificon w tym roku no, różnił się od poprzednich edycji. Przede wszystkim okresem, kiedy wypadał, bo tak to zawsze był w maju, a teraz był w grudniu, ale no też wiadomo dlaczego. Przez sytuację, jaka niestety na całym świecie panuje, a także został skrócony do dwóch dni, bo zawsze były trzy dni. Zaczynało się od piątku o siedemnastej i kończyło gdzieś w niedzielę chyba piętnasta, może czternasta, coś takiego. Co jeszcze? A, Magnificon miał także zawsze wynajętą taką jedną wielką halę, gdzie po prostu ludzie mogli sobie spać. No w tym roku niestety możliwość spania na konwencie była wręcz zabroniona. Znaczy zabroniona. No wiecie, o co chodzi. Po prostu no nie wolno było spać na konwencie, więc po prostu yy, było od, w sobotę od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. Trzeba było się potem zmyć. Gdzie już spaliście, to już była <laughs> wasza e, sprawa. I mogę powiedzieć, że no rozumiem to wszystko. No wiadomo, sytuacja jest jaka jest, ale to w pewien sposób zostawia taki niedosyt, no bo sleep roomy to były takie wylęgarnie przyjaźni, jak i głupich pomysłów i głupich rozmów. Yy, Mentos, wiesz, o czym mówię. A także, no, to też jest niewygoda dla ludzi, którzy mieszkają przede wszystkim poza miastem, no bo muszą sobie wynająć hotel albo na szczęście jak ja mogłam przenocować u swoich znajomych. No ale powiedzmy sobie szczerze, nie każdy ma taki luksus yy, zapewniony. Tym bardziej jak się nie ma własnego samochodu, no to jest to dodatkowe obciążenie, no bo z tymi tobołkami trzeba jeździć w tą i z powrotem, więc no, no niestety to jest pewien problem, no ale no to nie zależy od organizatorów, no. Oni i tak już wykonali sporą robotę, że w ogóle konwent się odbył. Ja ostatnio na konwencie byłam w dwa tysiące dziewiętnastym i też wtedy porzuciłam swoje wszystkie plany cosplayowe. Tak. Bo jeśli ktoś nie wie, kiedyś byłam cosplayerką, ale no tak się składa, że nie, niektóre rzeczy powracają jak bumerang I no, tak samo było i teraz. Więc e, jednak możliwe, że powrócę do swojego starego hobby. Ale znowu odeszłam od tematu. Ale skoro już jesteśmy w temacie cosplay, no to y, jak jedziemy na konwent z ziomeczkami, no to nie wypadało nic nie przygotować. I takim oto sposobem chodziłyśmy w takich instantach postaci z Genshina i wyglądaliśmy ciekawie. Nasz Venti wyglądał, jak to sam określił, z porno jasełek. Ja nosiłam szlafrok Mikołaja. Autentycznie nosiłam szlafrok. No właśnie, ten szlafroczek i jedyna Lumine wyglądała prawilnie. Jeszcze dodatkowo stwierdziłam, że no, skoro już będę takim świętym Mikołajem, to wypadałoby coś rozdawać. Cukierki. Primo cukierki. Łącznie obkleiłam sto cukierków małymi naklejkami Primo Gemów i sama zrobiłam geoworek, wyszywając go dosłownie. I tak po prostu po konwencie rozdawałam cukierki. Tak przynajmniej ile mi się udało. Bo założyłam się z Mentosem o to, czy uda mi się rozdać przynajmniej sześćdziesiąt cukierków. No i sprawdzimy to. Mam tu swój geoworek i nie wyciągałam ani jednego cukierka z niego, więc zaraz się przekonamy, kto wygrał zakład. Poli. Nie ma już nic, nie ma już nic. Zostało mi pięćdziesiąt cztery cukierki, co oznacza, że niestety ja przegrałam. Ale wyszłam z tego z twarzą, bo naprawdę śmiesznie było, jak rozdawałam cukierki. Bardzo.
Zesram się tutaj. Niepewnie.
Najbardziej pamiętam takich dwóch chłopaków, którzy mieli tabliczkę Free Hugs i akurat jak przychodziliśmy, to takie, a dobra, co tam? Przytulam ich, rozdaję im cukierki i pozwolili mi przytulić takiego wielkiego pluszaka.
To było cute. Z zakładami i chodzi to, że ktoś musi wygrać jakąś nagrodę, więc ja sobie pozwoliłam sama wymyśleć, co mój menadżer dostanie i wy też dowiecie się już niedługo, mam nadzieję. No ale przechodząc dalej, oczywiście nie mogłabym nie wspomnieć, że były jakiekolwiek panele, tylko że no nam nigdy nie jest po drodze na żaden panel. Mimo żebyśmy mogli mieć zaznaczone w informatorze, jakie panele chcemy odwiedzić, o której godzinie, to nigdy na nie nie pójdziemy, bo oczywiście się spóźnimy. Ale pozwólcie, że podeprę się karteczką, no bo warto by było wspomnieć o, o przynajmniej kilku osobach, które prowadziły panele, no ale ja niekoniecznie za bardzo je kojarzę, więc no podeprę się karteczką. I panele prowadziły takie osoby jak na przykład Dybała Paweł, który jest tłumaczem dla wydawnictwa J P F. Na przykład była też Ciocia Kot. Jest to autorka strony Koty to zło. To na pewno dobra strona jest. Była też Katarzyna Clio, mam nadzieję, że dobrze to czytam, Gucewicz, która jest autorką powieści takich jak y, Księżycowe blizny albo Cienie północy. Na pewno były dość ciekawe te panele, no ale jak mówię, mi nigdy nie jest po drodze do nich. Poza panelami były też występy i mieliśmy okazję zobaczyć na przykład występ cosplayowo-taneczny grupy Milky Way i błagam, nie zabijcie mnie, jeśli źle powiem. Miały chyba występ z cosplayami z Love Live, tak mi się wydaje, mam nadzieję. Oczywiście wszystkich artystów mam nadzieję, że podlinkuję w opisie, więc zapraszam też do nich, sobie zobaczcie, jaki oni content prowadzą. Był nawet też koncert zagranicznego artysty Kaja i szczerze nie byłam na całym koncercie, ale jeden taniec, mua! Po prostu zobaczcie sami.
Gdyby nie to, że trzymałam kamerę, to też bym chętnie <laughs> zatańczyła, nie powiem, że nie. I w tym punkcie programu myślę, że powiem coś więcej, bo chyba większość by się ze mną zgodziła, że jedną z największych atrakcji tego konwentu był musical z Full Metal Alchemist, który został przygotowany przez Kairi. I sam spektakl z wieloma cosplayerami trwał ponad dwie godziny? Dwie godziny? No coś koło dwóch godzin trwał. Więc yy, no chapeau bas, Kairi znowu pokazała klasę, bo miała już przyjemność robić kilka musicali, yy, zwłaszcza z Yuri on Ice, który też miałam przyjemność obejrzeć, z Boku no Hero Academia, z Shingeki, no i właśnie też z Full Metala. Premiera miała się w ogóle odbyć już no jakiś czas temu, w dwa tysiące dwudziestym, no ale przez sytuację, jaką mamy, no to cały, całe przygotowania trwały dwa i pół roku, co myślę, że na pewno nie dość łączy się ze stresem, no bo tyle przygotowań, żeby nie zapomnieć choreografii, żeby słów nie zapomnieć, no to jednak to wymagało sporo wysiłku i myślę, że naprawdę wielki szacunek dla tych ludzi, że podołali. I naprawdę wyszło to świetnie. Taką wisienką na torcie było to, co Kairi przygotowała w ogóle już po całym musicalu. No bo wiadomo, podziękowała wszystkim, bo naprawdę wszyscy włożyli w to bardzo dużo pracy. Więc stworzyła taki filmik z całego procesu przy-, przygotowania tego wszystkiego. I to było tak wzruszające, że no tak, ja też się popłakałam, okej, okej. Więc no, yy, Kairi, chylę czoła przed tobą za kawał dobrej roboty. I oczywiście musical też znajdziecie w opisie. Myślę, że nie skłamę, jeśli powiem, że dosłownie punktem kulminacyjnym każdego konwentu jest konkurs cosplay. Jeszcze Magnificon miał to tak rozbudowane, że miał trzy jakby osobne konkursy, bo miał kategorię debiut, czyli o ile dobrze pamiętam, to były osoby, które nie miały na koncie więcej niż trzy scenki. Był standard, gdzie wszyscy mogli brać udział, i eliminacja do Euro Cosplayu, gdzie potem taki e, osobnik, który wygrał, reprezentował nas na tle innych krajów, więc no to już było jakieś osiągnięcie. Jeszcze warto wspomnieć, że każdy z tych konkursów no naprawdę miał sporo scenek, no około dwudziestu to potrafiło się znaleźć na takim konkursie. No może z euro troszeczkę mniej, no bo No to jednak jest, że tak powiem, duża presja, więc się nie dziwię, no ale tak czy siak było strasznie dużo scenek. A w tym roku, no, bida piszczy. Wszystkie w sumie te kategorie wrzucili na jeden blok, który trwał godzinę. No, bo się nie dziwię, było tylko, że tak powiem, połączony standard z eurocosplayem, bo na, na tym standardzie było siedem występów, o ile się nie mylę, i tylko trzy do eurocosplayu, więc to wszystko było dzielone tylko powiedzeniem, a teraz będą eliminacje do eurocosplayu. I takie... Ach, przynajmniej z trzy czwarte konwentu czekało na ten konkurs, a tu było tylko godzina, pyk, nie ma. Więc no to było przykre. Niemniej jednak bardzo podziwiam i gratuluję wszystkim osobom, które wzięły udział w konkursie cosplay, bo naprawdę odwaliły kawał dobrej roboty i jeśli też y, będą na YouTubie, że tak powiem, te występy, to też je podlinkuję. Kolejne Magni zostało zapowiedziane na końcówkę maja przyszłego roku, więc no poczekamy, zobaczymy, bo niemniej jednak ja chętnie zawitam na kolejną edycję, no bo jakiś sentymencik do tego konu mam, nawet tego kolejkonu, gdzie czekało się już w piątek od dwunastej, żeby o siedemnastej cię wpuścili. Ale też mam ogromne pokłady nadziei, że będę już miała pełnego kospa, a nie instant Mikołaja, więc no zobaczymy, co będzie. Ja tylko mam nadzieję, że Was nie zanudziłam swoim gadaniem. W przyszłym roku postaram się bardziej. No i mogę Wam tylko życzyć szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia już niedługo, mam nadzieję. Pa, pa!